Jestem na terminalu. Pięknie to wygląda, ale trzeba być 2 godziny przed wylotem.
Ni David, msaidizi wake ni Mary, jina langu ni Maria.
Pierwszy raz widzę taką instrukcję bezpieczeństwa, że nie ma kamizelek, a trzeba wyrwać siedzenie i w razie awaryjnego lądowania się pływa na siedzeniu.
Katika ndege hii kuna milango minne ya dharura, ikiwa miwili katika upande wa mbele, miwili katika sehemu ya katikati.
No rewelacja, samolot to jest jakiś Dash 8.
Katika mfuko ulioko mbele yako utaipata kadi yenye zana za usalama.
Pięknie. Dobrze, moi mili, ruszam na zwiedzanie północnej części Wielkiego Komoru, wyspy, na której mieszka 450 tysięcy osób. Na Anjouan, drugiej co do wielkości, mieszka 400 tysięcy osób, na Moheli, tak jak wam wspominałem, około 40 tysięcy. No, północna część coś tam ma do zaoferowania, jest jezioro Słone, są takie ogony smoka, jakby takie skały. No więc to akurat zobaczę w tej części. Oczywiście nie ma co się spodziewać cudów, no ale coś tam jest. Oczywiście wszędzie też jest skała wulkaniczna, dlatego że wyspa jest powulkaniczna. Zresztą tutaj znajduje się wulkan, który ma ponad 2100 metrów nad poziomem morza. Można na niego wejść. Natomiast często on wybucha. Ostatni wybuch chyba miał miejsce w 2009 roku. No i czasami bywa tutaj niebezpiecznie. No i dużo śmieci, tak jak tutaj widzicie. Jestem w części, która jest określana jako skała proroka, bo sam prorok teoretycznie miał tutaj przybyć, albo też nawet i udzielić schronienia dla ludzi, którzy mieli tutaj płynąć statkiem. Więc tutaj właśnie mamy taki basenik z taką fajną, przejrzystą wodą. O, na komorach występują też duże baobaby. To jest taki zwany magiczny baobab. W środku jest wydrążona dziura. Ten baobab ma 1000 ponoć lat. Dziura, gdzie przetrzymywano przez 3 dni bez jedzenia, bez picia, jak ktoś coś przewinął. Czasami można zobaczyć, jak I te negatywne aspekty turystyki, bo tutaj mamy hotel Maludża przy pięknej plaży Maludża, jeden z najładniejszych. Hotel bungalowy, które popadły w ruinę. W latach 60. to był najlepszy hotel na Komorach. Teraz tylko została ładna plaża. Zobaczcie, jak pięknie jest. Plaża jest przepiękna. Zobaczcie, jaka piękna plaża. Szkoda, że słońca nie ma. Bielutki piaseczek. No niebywałe. Ten hotel znajduje się na ziemi należącej do rządu. Przecież tu wystarczyłoby to odremontować. Jest po prostu... Ale i inwestor nawet tu prywatny się pojawił, ale jednak zrezygnowano właśnie z odbudowy, przebudowy tego miejsca. I tu była restauracja, super kuchnia, tutaj bar, gdzie można było podziwiać zachody słońca. Zobaczcie, no przepiękna, przepiękna plaża. Niesamowite kolory wody, super. Dobra, miałem dojechać jeszcze do takiego słonego jeziora, ale już jest późno. Zresztą późno wylądowałem, bo był opóźniony samolot do takiej skały smoka, no ale no nie da się mieć wszystkiego. Jutro jeszcze zobaczę Moroni, stolicę i okolice i będę jechał na lotnisko, będę wylatywał z Wielkiego Komoru. No, docieram do ala wioski takiej rybackiej. Tutaj widzę tuńczyka, pan obrabia i plaża. Kurczę, szkoda, że na tej plaży jest tyle śmieci, ale by było ładnie. Salam! Salam, salam! O, i tutaj jest wejście do pałacu sułtana. Chodźmy, wyjdziemy. O, i wchodzę na teren pałacu Itsandra. Były dwa takie duże sułtanaty, Itsandra i Ikoni. I w XIX wieku walczyły ze sobą. Zresztą Itsandra była pod protektoratem Brytanii, Wielkiej Brytanii, a Ikoni pod protektoratem Francji. No i Ikoni wygrały, i dlatego Komory popadły w zależność francuską i od drugiej połowy XIX wieku były francuskie do 1975 roku. I tutaj mamy ten właśnie pałac. Mówiąc w ogóle o pałacach sułtańskich, tutaj to nie mówimy o jakichś ogromnych, bo zobaczcie, bo to jest tutaj to, co widać. Natomiast no, przy jednym sułtanacie walczyło około 300 żołnierzy. No to dajcie pokój, prawda? To nie jest jakoś bardzo dużo. Tutaj mamy Wieżę strażniczą. No bo oglądało się oczywiście wroga i nie tylko z góry, jak miał nadciągać od strony morza, oceanu. Mamy tutaj kolejną wieżę strażniczą. Już tutaj były punkty obserwacyjne, inna okolica. Tutaj mamy jakieś następne pomieszczenie. Widać, że wszystko zostało wybudowane właśnie ze skały lawowej. Trafiam na targ Wolo Wolo, gdzie można obserwować normalne życie. A targu można kupić wszystko i nic. Głównie dominuje chińszczyzna. Zresztą na Komorach bardzo dużo rzeczy się importuje. No a minimalny zarobek to jest 80 euro, średni 200 euro. Więc, a i tak jest dosyć drogo. O, nawet. Okej, merci beaucoup. Jakieś magnesy, zobaczcie. Koszulki sportowe, ponoć Komory są bardzo dobre w piłce nożnej, do 1/8 Pucharu Afryki nawet awansowały. Ot ci los. Ale pamiątek to za bardzo nie ma. No a targ jest taki fajny, bo można obserwować życie, co się dzieje dookoła i tak dalej. Tu mam mięso. Mięsko mają. Haha. O, możecie tutaj zobaczyć, że są nawet jakieś magnesy z Komorów. Są i takie obrazki. No niech będzie. I koszulki, koszulki piłkarskie. Oj, piękna mapa, super. Très bon. Merci. Ależ rozgardiasz, co? Ale dobre, fajne miejsce. Bardzo mi się podoba. A wy możecie przy okazji zobaczyć życie. O tak. Panie malują się, żeby chronić się od słońca i też ładnie wyglądać. A jestem na centralnym placu stolicy Moroni, centralny plac Komorów, plac Niepodległości. Miasta, w którym mieszka około 65 tysięcy osób. No ale ja cię kręcę. No piękny plac, nie?
No, jaki kraj, taki plac główny. O, a tutaj jest ta słynna tablica Mayotte należą do Komorów, bo należą do archipelagu Komorów. Natomiast, a i to ryba też ten symbol Komorów. Natomiast no, to zawsze pozostanie w Komorach. Ale one się opowiedziały w 1975 roku za niepodległością. I mamy meczety. No, jestem przy wejściu do Mdiny, czyli do starego miasta. Uhuhu. Tutaj mamy po prawej stronie budynek urzędu celnego. Powiem szczerze, że ta Mdina to taka trochę, <clears throat> bardzo bym powiedział, zaniedbana. No ale ciekawa, nie? O, tam mamy taki na przykład meczet sułtana z drugiej połowy XIX wieku. Plątanina fajna uliczek. No mówię, plątanina uliczek fajna, ale bieda niesamowita. I strasznie zaniedbane miasto. Salam alaikum. No też można zwrócić uwagę na drzwi. Nawet takie stare też się zachowały z takimi ozdobami. A w środku ulala. I tutaj mam meczet piątkowy z 1427 roku. Pierwszy meczet. No i chyba nawet na całych Komorach, nie tylko w Moroni. No, spod meczetu piątkowego mamy bardzo ładny widok na kolejny meczet, na <clears throat> przystań. Zobaczcie, jaka piękna jest tutaj łódź strażnicza. A tutaj mamy meczet. No meczet niestety jest zamknięty, więc tak on wygląda w środku. Niewielki meczet piątkowy, pierwsza połowa XV wieku. No a tak meczet piątkowy wygląda z zewnątrz. No, nie powiem, żeby miasto jakoś super zachęcało do odwiedzin, ale na pewno jest ciekawe, jest inne. I jestem w Ikoni. Tutaj mamy bardzo ładny meczet. Zresztą pod tym meczetem miały miejsce walki w 1978 roku. Prezydent wysłał ludzi do modlących się ludzi, bo były takiej ideologii marksistowskiej, 11 osób zginęło. Natomiast tam mamy wulkan Kartla, to jest ten wulkan, który ma 2361 metrów wysokości. I tutaj mamy takie wzgórze, na których szczycie jest twierdza. Otóż według tradycji i legendy piraci tutaj często przyjeżdżali, przypływali, żeby brać niewolników. I 150 kobiet miało się schronić właśnie w tym miejscu, ale kiedy zobaczyły piratów, uciekły na górę, piraci popędzili za nimi i powolili popełnić samobójstwo, niż być uwięzionym. A tutaj obok są ruiny Pałacu Sułtańskiego. O, tutaj mamy ruiny tego pałacu. Zaraz może uda mi się tam wejść do środka.
Na zewnątrz może nie wygląda to okazale, ale to był pałac, który należał do sułtana, a który podpisał niejako pokój z Francją. To znaczy Francja walczyła razem z nim, u jego boku, razem z Brytyjczykami, czyli z sułtanatem Itsandra. I Francuzi wygrali. I od tego momentu właśnie od drugiej połowy XIX wieku Francuzi powiedzieli: pomogliśmy wam, to teraz wy będziecie nasi. I od tego czasu właśnie Komory są pod protektoratem francuskim. Były do 1975 roku. Chodźcie, może uda się właśnie tam wejść do środka. No śmieci niestety, no. To jest mankament Komorów, bo rzeczywiście tu jest dużo śmieci. No tutaj mamy pochowanego Ibrahima. To był ostatni, no nazwijmy to sułtan, na cześć którego nazwane też jest lotnisko w Komorach. Za czasów którego Komory uzyskały niepodległość w 1975 roku. Właśnie za czasów. No właściwie kiedy tutaj już sułtanatów oficjalnie nie było, a poddali się Francuzom, no to dzieci jeszcze żyły i takie półoficjalnie byli właśnie władcami. No nieduże są te pałace, bym powiedział, takie sobie, no ale można je zobaczyć. Fajnie przyjechać do tego Ikoni. Jest to kawał historii. O, tutaj jeszcze raz ten grobowiec, tutaj ten meczet. Dobra, wracam do Moroni, coś przekąszę i będę uciekał już na lotnisko, więc takie zrobię szybkie podsumowanie Komorów. O, a w Moroni centrum Caritas i kościół katolicki. Jedyny kościół poza meczetami, który jest na Moroni, bo Komory to 99% islamu. Kiedyś ksiądz polski Jan Szpilka właśnie był tutaj proboszczem. No szkoda, że zamknięty jest. O, kościół udało się wejść na teren. Czy do środka się uda, to zaraz zobaczę. Ale jest. Są msze dimanche o godzinie 18, czyli w niedzielę i codziennie nawet. Udało się, ksiądz z Konga akurat teraz opiekuje się tym kościołem. No i zobaczcie, Jezu, ufam Tobie po lewej stronie. To już pozostałość właśnie po księdzu Janie Szpilce. No fajne. No i matka Teresa. No, ksiądz Jan był do 2010 roku, a tutaj jest proboszcz właśnie z Kongo, bo to podlega diecezji kongijskiej. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you, thank you. A obok szkoła, a to akurat teraz dzieciaki wychodzą. No i mamy kolejny plac centralny, tym razem plac francuski. A obok niego mamy Muzeum Komorów. Ciekawe, czy jest czynne. Zobaczmy. No a jak to muzeum? Dużo tutaj się nie dzieje, ale jakieś ryby widać. Czyli to, co mamy w lesie, możemy zobaczyć. I to, co możemy zobaczyć w wodzie.
Wow. Więc tu można zobaczyć, jak wyglądało dawne życie właśnie w tych fortach, ozdobienia, no i czasy poszczególnych wysp, jak ludzie mieszkali. I Majota też, i Anjouan, i poszczególne właśnie sułtanaty. To mało ciekawe to muzeum, tak jak to praktycznie wszystkie tego typu. I jakieś archeologiczne rzeczy. No i dobra. I tyle. Wyłażę. O, jakaś jeszcze stara łódka. Chyba jedno z mniej ciekawych muzeów, w których byłem. No i to słuchajcie, no podsumowanie Komorów. Kraj, który no nie jest może jakoś tam wspaniały, gdzie są jakieś cudowne zabytki, atrakcje. Ale jak się opuści Wielki Komor i zobaczy się na przykład Moheli, tak jak ja byłem, może Anjouan jeszcze fajniejsze by było, kto wie. To może by było lepiej. No generalnie tanie Komory nie są, pierwsza rzecz, a druga rzecz, jakoś tak ludzie się za bardzo tutaj, nie wiem czemu, nie uśmiechają się, są tacy jacyś smutni. Ale udało się, byłem w kolejnym kraju, opuszczam go, wylatuję Etiopczykiem. No i mówię, do zobaczenia z kolejnego miejsca. Cześć, pa. Słuchajcie, nie chciałem tego pokazywać, bo to wiadomo terminal, ale to jest jeden z najgorszych terminalów chyba świata. Zero powietrza, zero klimatyzacji, niby jest nowy, ale tutaj wysiedzieć to jest jakaś masakra.